Prezesie Jarosławie, przedstawiciele rodzin i bliskich tych, którzy zginęli w tragedii smoleńskiej, księże prałacie, proboszczu parafii archikatedralnej, dziekanie dekanatu staromiejskiego, współbracia w kapłaństwie i życiu zakonnym, drodzy bracia i siostry, którym leży na sercu dobro naszej Ojczyzny i których cechuje determinacja w poszukiwaniu prawdy o wydarzeniu, które wielu uznaje za największą tragedię w powojennej naszej historii. Zechciejmy w duchu wielkiej pokory otworzyć się na głębię Słowa Bożego, które właśnie dziś proponuje nam Kościół jako wielki duchowy pokarm, by w jego świetle spojrzeć na naszą sytuację osobistą i pewne aspekty życia naszej Ojczyzny. Zaproponowany nam dziś w pierwszym czytaniu fragment z pierwszej Księgi Biblii, Księgi Rodzaju, pokazuje, że gdy w rzeczywistości człowieka, który zgrzeszył, pojawia się Bóg, ujawnia się nieprzyjaźń, zaczynają się wzajemne oskarżenia, które zmierzają do wyeliminowania, do pognębienia tego drugiego, byleby ocalić siebie. Pierwsi rodzice stają się dla siebie nawzajem faktycznymi nieprzyjaciółmi. Nie ma już między nimi jedności. By nie wyznać własnego grzechu, zrzuca się winę na kogoś drugiego. Mężczyzna zapytany przez Boga mówi: to nie ja, to kobieta, którą Ty, Boże, stworzyłeś. Kobieta zapytana mówi: to nie ja, to wąż, domyślnie wąż, którego Ty, Boże, stworzyłeś. A więc ostatecznie nie jest tu winien ani mężczyzna, ani kobieta, ani wąż. Ostatecznie jest tutaj winien sam Bóg. Do takich absurdalnych konkluzji dochodzi człowiek, który za wszelką cenę pragnie usprawiedliwić, uniewinnić siebie, wybielić siebie w sytuacji swojego ewidentnego grzechu. Poprzez jednak takie zachowanie człowiek wyznaje także coś ze swojego pojmowania grzechu. Grzech jawi się człowiekowi jako coś, czego on nie może tak do końca pojąć, czego nie może zdominować, jako coś, co go przerasta. Wiadomo, że odpowiedzialnym za grzech jest człowiek, nie Bóg.
W tym jednak dążeniu do zrzucenia odpowiedzialności na kogoś drugiego nie kryje się tylko chęć usprawiedliwienia, uniewinnienia siebie, ale kryje się nieświadome, nienazwane po imieniu wyzwanie, wyznanie, że ten grzech, który popełniłem, jest większy ode mnie, że ja go chciałem, ale nie tak zupełnie. Nie chciałem go tak, jak on zaistniał. Tak naprawdę nie wiedziałem, co robiłem. I stąd przekonanie, że w sumie ja grzeszący też zostałem oszukany. Oszukany przez coś czy przez kogoś, kto jakoś mnie przerasta. To jest to przeżywanie egzystencjalne, trudnej do opanowania potęgi grzechu. I może to wyrazić się w absurdalnym zarzucie, że winni są wszyscy inni, nawet sam Bóg. Tak bardzo grzech może przerastać człowieka. W tym momencie, kiedy człowiek stara się wybielić, uniewinnić siebie, w którym uświadamia sobie, jak bardzo on sam grzeszący został oszukany przez inteligencję większą od jego, Bóg wymierza swoją sankcję wobec biblijnego węża, który oszukał człowieka. Ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i polnych, na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twojego istnienia. Wąż zostaje przeklęty. Nie jest natomiast przeklęty człowiek. Przed człowiekiem ciągle stoi szansa i w tej sankcji znajdujemy konkretną perspektywę zbawienia. Jaką? Kiedyś wąż zostanie zwyciężony przez potomka tej kobiety, którą teraz tak bardzo zwiódł, oszukał. To jest ta pierwsza nadzieja i pierwsza perspektywa zbawienia, którą ukazuje Bóg natychmiast po pierwszym grzechu pierwszego człowieka, sygnalizując, jak bardzo zależy mu na zbawieniu, na ocaleniu tegoż człowieka. A jaką prawdę o grzechu człowieka przybliża nam psalm, którego słowami modliliśmy się po dzisiejszym pierwszym czytaniu. Jest to słynny psalm określany terminem łacińskim de profundis, z głębokości, gdyż rozpoczyna się on od słów: z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Ten psalm bardzo często staje na granicy życia i śmierci człowieka, gdy następuje pożegnanie z człowiekiem, który opuszcza ten świat.
Termin głębokości w całej Biblii hebrajskiej występuje zaledwie kilka razy i za każdym razem jest użyty w odniesieniu do głębokości morza, otchłani, głębokości wód, jakichś głębokości negatywnych. Także nasz psalmista woła spośród jakichś głębokości, które są głębokościami uśmiercającymi. Z kontekstu wynika, że tymi negatywnymi głębokościami są głębokości zła, grzechu. Jeśli zachowasz, Panie, pamięć o grzechach, Panie, któż się ostoi? To głębokości grzechu i zła stwarzają realne zagrożenie dla psalmisty. Każdy krzyk, który podnosi się do Boga spośród ludzkiego bólu, tragedii czy zagrożenia, jest już modlitwą. Hiob też woła, krzyczy. Krzycząc przede wszystkim daje znać, jak bardzo jest mu źle, jak bardzo odwołuje się do Boga, w którym widzi ratunek. Gdy wsłuchujemy się w krzyk Hioba, psalmisty, opadają wszelkie iluzje dotyczące czystości naszej modlitwy. Nasza modlitwa ma przeobrażać się w uwielbienie, ale dopóki jesteśmy w tym ciele, na tym świecie, niełatwym świecie, nasza modlitwa wypływa najczęściej z głębi naszych potrzeb, pragnień, lęków, strachów, niepokojów, ciemności. Człowiek pośród swojej modlitwy wykrzykuje, że coś mu zagraża, że jest w wielkiej potrzebie. Jaki jest podstawowy krzyk, który wydobywa się z głębi człowieka? Podstawowy krzyk to ten, by był on wybawiony od śmierci, by był wybawiony od skutków grzechu, by w ogóle był zbawiony. Dopełnieniem przesłania związanego z grzechem, które dziś proponuje nam Kościół, są Jezusowe słowa o grzechach bluźnierstwa, połączone z niezwykle ważną dla nas i całej naszej Ojczyzny przestrogą. Jeśli jakieś królestwo wewnętrznie jest skłócone, takie królestwo nie może się ostać. Jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać.
Podzielone, wewnętrznie skłócone królestwo. Podzielony i wewnętrznie skłócony ojczysty dom. Jak na to spojrzeć dziś, teraz? Karol Wojtyła, późniejszy papież Jan Paweł drugi, w swojej poezji poświęconej jednemu z głównych patronów Polski, świętemu Stanisławowi, biskupowi, męczennikowi, napisał o naszej ojczystej ziemi słowa pełne powagi. Ziemia trudnej jedności, ziemia ludzi szukających własnych dróg, ziemia długiego podziału pośród książąt jednego rodu, ziemia poddana wolności każdego względem wszystkich, ziemia rozdarta przez ciąg prawie sześciu pokoleń, rozdarta na mapach świata, a jakżeż w losach naszej ojczyzny, w losach swoich synów. Ziemia przez rozdarcie zjednoczona w sercach Polaków jak żadna. To słowa Karola Wojtyły. Do tych słów największego syna naszej polskiej ziemi należałoby dziś dopisać: ziemia rozdarta tak, jak porozrywany został samolot w Smoleńsku tamtego pamiętnego dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Gdy uczestniczyłem w programie radiowym w kilka dni po tragedii smoleńskiej, wyraziłem przekonanie na bazie tego, co wówczas obserwowałem w naszej ojczyźnie i na bazie tego, co podawały w tych unikalnych dniach niemalże wszystkie obecne w Polsce media, że ta tragedia zaowocuje nową jakością wielkiej, powszechnej, trwałej jedności wszystkich Polaków po okresach różnych waśni z czasów przedsmoleńskich. Ale tak było niestety tylko przez pierwszych kilka dni po tamtej tragedii. Pod wpływem mających największy wpływ na opinię publiczną mediów, niektórych przedstawicieli życia społecznego, artystycznego i politycznego, atmosfera zaczęła się drastycznie zmieniać do tego stopnia, że zaowocowała podziałami niewyobrażalnymi przed tragedią smoleńską.
I w związku z tym pytanie, czy jest jakaś nadzieja, że to rozdarcie uda się pokonać? Jestem wielkim optymistą. Z pewnością tak. Jeśli przed wiekami udało się pokonać podziały dzielnicowe, jeśli udało się zjednoczyć naszej ojczyźnie po rozbiorach, to należy mieć wielką nadzieję, że i teraz nie zabraknie determinacji w poszukiwaniu godnych dróg jednoczenia się synów i córek naszej ojczyzny. Prawdziwa i trwała jedność może jednak zaistnieć tylko na fundamencie prawdy i porzuceniu drogi grzechu, o której tak bardzo mówi dzisiejsza liturgia. Grzech rodzi się zawsze w sercu człowieka, ale może utrwalać się jako grzech strukturalny i społeczny w grzesznych strukturach funkcjonowania państwa, środków społecznego przekazu, życia politycznego, kulturalnego, ekonomicznego, gospodarczego i każdej innej przestrzeni publicznej. Jakie rzeczywistości dziś domagają się w trybie pilnym odejścia od drogi kłamstwa, przewrotności, zła, grzechu? Wymienię tylko kilka elementarnych i chyba powszechnie nam znanych, ale uważam, że to trzeba powtarzać, aż doprowadzi to do odpowiedniego skutku. Po pierwsze, wytrwałe dążenie do wyjaśnienia z zaangażowaniem największych specjalistów w danych dziedzinach wszystkich przyczyn tragedii smoleńskiej. W tym także dążenie do wyjaśnienia hipotez najbardziej niewiarygodnych i nieprawdopodobnych. Tylko rzetelne konkluzje tychże największych specjalistów mogą doprowadzić do poznania ostatecznej prawdy po bardzo wielu półprawdach lub ewidentnych kłamstwach, które w tym zakresie pojawiały się od dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w niespotykanej nadobfitości.
Po drugie, rezygnacja z postaw lekceważ- lekceważących i obelżywych wobec tych, którzy cierpią po tragedii smoleńskiej i tych, którzy wytrwale pracują nad wyjaśnieniem ostatecznych przyczyn tej tragedii. Takie postawy byłyby wprost niewyobrażalne w wiodących, cywilizowanych krajach współczesnego świata. Katastrofa smoleńska, napisał ksiądz kardynał Stanisław Nagel, jest to przede wszystkim wstąpienie w otchłań narodowej tragedii i zanurzenie się w morzu boleści tych, którzy tragedią tą zostali dotknięci. I dodał, rozpoczęło się bezwzględne naigrawanie się z tej prawdy, nie mówiąc już o bezczelnym zacieraniu śladów oraz eliminowaniu dróg do jej poznania. Lecz przecież prawda, kontynuował kardynał Stanisław Nagel, tak bliska, nie pozwoli się zdusić i raz po raz rozbłyska nagością swojej oczywistości. Niektóre formy poniżania tych, którzy starają się wytrwale pracować nad ustaleniem przyczyn katastrofy, zostały tak dopracowane, by wywołać u odbiorców jak najgorsze skojarzenia. Takie nerwowe działania niektórych przedstawicieli życia publicznego i niektórych mediów mogą okazać się skuteczne, ale dobrze wiemy, że każde kłamstwo prędzej czy później zostaje obnażone. Gdy nie posiada się rzeczowych argumentów i gdy chce się zdyskredytować przeciwnika, pozostają tylko inwektywy.
Po trzecie, rzeczywista troska całego polskiego świata politycznego, kulturalnego i medialnego o zdrowy patriotyzm. Nigdy więcej nie może się powtórzyć sytuacja zaistniała w święto niepodległości ubiegłego roku, gdy obiektem zagrożenia wskazanym przez policjantów byli niosący biało-czerwone flagi. Wkład w jednoczenie się Europy nie może polegać na dążeniu do roztopienia się w strukturach Unii i zachłyśnięciu się pomysłem, że powstanie jakiś naród europejski. Europa jutra może istnieć jedynie jako Europa suwerennych narodów. Po czwarte, zapewnienie telewizji Trwam miejsca na multipleksie cyfrowym. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji odmowę przyznania tej koncesji uzasadniała brakiem zdolności finansowania przedsięwzięcia przez Fundację Lux Veritatis, czyli podmiot prowadzący telewizję Trwam. Krajowa Rada nigdzie nie opublikowała kryteriów, jakimi się kierowała, rozdając miejsca na multipleksie. Miejsca dostały natomiast między innymi firmy, które posiadają ujemne kapitały własne, generują straty na działalności, nie posiadają żadnego majątku trwałego, nie dysponują własną bazą produkcyjną i emisyjną, nie mają realnego zabezpieczenia finansowego, nie rozpoczęły nadawania programu do daty wydania decyzji o rozszerzeniu koncesji, należą do tej samej grupy kapitałowej i mają właścicieli, którzy już posiadają miejsce na multipleksie.
Majątek Fundacji Lux Veritatis jest trzy tysiące siedemset razy większy niż majątek S K T V i osiemdziesiąt sześć milionów razy większy niż stawka, które otrzymały taką koncesję. Odmówienie koncesji nie ma więc żadnych logicznych podstaw i jest krzywdą wyrządzoną rzeszom obywateli żyjących w kraju i za granicą, którzy pragną oglądać programy tej stacji, stanowiącej istotną alternatywę wobec wielu mediów hołdujących tak zwanej politycznej poprawności oraz ignorujących wartości chrześcijańskie lub jawnie drwiące z nich i ośmieszające je. Po piąte, podejście z szacunkiem do słuchaczy Radia Maryja i użytkowników telewizji Trwam. Lansowana od lat przez niektórych polityków, przedstawicieli życia publicznego oraz wiodące media tezy, że słuchacze ci i telewidzowie są ludźmi zacofanymi, traktowanie ich z ironią i cynizmem jest przede wszystkim bolesnym świadectwem o poziomie intelektualnym i etycznym tych, którzy tego typu opinie i postawy z uporem powtarzają. Odbiorcy tych rozgłośni zasługują na szacunek i tolerancję, do której odwołują się tak często ci, którzy w tym zakresie objawiają się jako całkowicie nietolerancyjni. Kochani, to tylko kilka spośród bardzo wielu zakresów, w których grzech rodzący się w sercu człowieka, nie potrafiącego się z niego oczyścić, uwolnić, przeobraża się w grzech społeczny, niszczący struktury państwa i osłabiający fundamenty ojczystego domu. Możemy jednak zapytać, co się stanie wówczas, gdy żadna z tych spraw nie zostanie zrealizowana pozytywnie?
Nas chrześcijan ożywia nie tylko wielka nadzieja, ale wręcz pewność, że, jak zaznaczono w dzisiejszym drugim czytaniu, gdy zniszczeje nasz przybytek doczesnego zamieszkania, będziemy mieli mieszkanie od Boga, dom nie ręką ludzką czyniony, lecz wiecznie trwały w niebie. Najpóźniej tam i na pewno tam objawi się pełnia wszelkiej prawdy, także tej, do której teraz z takimi utrudnieniami podążamy. I tam też trzeba będzie zdać przed Bogiem sprawozdanie z każdego naszego wysiłku poszukiwania prawdy, ale także i z każdego naszego grzechu. Można oszukiwać ludzi, Boga nikt nigdy nie oszuka. Amen.